Ciężko po meczu to skomentować patrząc na przejech pierwszej połowy, e, i to jak prowadziliśmy grę, strzeliśmy dwie bramki, to co się wydarzyło w drugiej, więc, e, naprawdę, trzeba dwie bramki, to wiadomo, no tracisz trzy bramki na wyjeździe to, i to jeszcze w taki sposób, sami podarowaliśmy te bramki, więc na pewno to boli, i na tą chwilę ten margines błędu jest naprawdę już mały. Popełniliśmy jeden, drugi błąd, nagle straciliśmy jakoś pewność siebie, z piłką dziś e, ale po tej pierwszej bramce w szybko strzelonej jakby zupełnie zatraciliśmy się w tym jak mamy grać ten spokój, taką równowagę wprowadzić znowu, wprowadzić znowu sytuacji mieliśmy jeszcze wiadomo sytuację na, jakby na zabicie tego meczu na 3-1, ale nie wykorzystaliśmy, więc jakby no ciężko tak to powiedzieć, co się stało, bo to aż jest praktycznie e, niewiarygodne. Cała druga połowa nie wyglądała tak jak powinna. Chyba 46 czy 7 minute ze sobą Mołdawii przyjął kontaktową ramkę i gdzieś tutaj zaczęły się e, zachwiało tą naszą pewność siebie, więc wydaje mi się, że teraz jakby już musimy patrzeć do przodu, już jakby powiedziałem, margines błędu jest bardzo mały i już nic tam nie pozostanie, jak, jak wygrywanie kolejnych meczów.